Fortum zajmuje się produkcją ciepła i energii elektrycznej w skojarzeniu w nowoczesnych elektrociepłowniach. Zajmujemy się również dystrybucją i sprzedażą ciepła. W chwili obecnej planujemy rozwój wysokosprawnej kogeneracji i wykorzystanie właśnie paliwa z odpadów jako tego paliwa przyszłości. Wierzymy, że jest to właściwy krok w kierunku poprawy bezpieczeństwa energetycznego, wykorzystania paliw lokalnych, bezpiecznych i tym samym odejścia od paliw kopalnych. Pozwala nam to przede wszystkim zagwarantować bezpieczeństwo dostaw ciepła i energii elektrycznej. Pozwala nam to również wpływać korzystnie na ceny ciepła, ale co najważniejsze, pozwala nam to rozwiązać problem odpadów. Dlaczego? Dzisiaj mamy nadwyżkę frakcji energetycznej. Jest to ta część odpadów, która nie nadaje się już do ponownego wykorzystania, która generuje wzrost kosztów, które ponosi każdy z mieszkańców. My wszyscy płacimy za to, więc znaleźliśmy sposób, w jaki jesteśmy w stanie połączyć te elementy z korzyścią dla środowiska, z bezpieczeństwem energetycznym i z korzyścią dla nas samych mieszkańców, właśnie w celu wykorzystania tej frakcji, która nie nadaje się do recyklingu, nie nadaje się już do ponownego wykorzystania, właśnie aby odzyskać z niej energię i dostarczać ciepło, bezpieczne ciepło dla mieszkańców. Systemy ciepłownicze, branża ciepłownicza, branża energetyczna stoi przed potężnym wyzwaniem. Transformacja energetyczna jest coś, co nas dotyka już teraz, dzisiaj, z czym wszyscy się zmierzamy. W związku z tym wykorzystanie paliw z odpadów jako tego zamiennika dla paliw kopalnych jest właściwą drogą i my w tym kierunku podążamy. Co więcej, rozwiązując problem gospodarki odpadami, jesteśmy w stanie jednocześnie zwiększać recykling materiałowy. Jak? A właśnie w taki sposób, że produkując energię z odpadów, czyli odzyskując tą energię z tych odpadów, które nie nadają się do ponownego wykorzystania, jesteśmy w stanie wyprodukować energię elektryczną. W oparciu o tą energię elektryczną wytworzyć wodór, który może być również zielonym wodorem. Co więcej, prowadzimy dzisiaj badania i pilotaż nad kwestią wychwytania i wykorzystania CO2 właśnie z emisji spalin z takich elektrociepłowni wykorzystujących odpady. I ten węgiel pierwiastkowy w połączeniu z wodorem daje nam podstawowe węglowodory. A czym są węglowodory? Niczym innym jak tworzywa sztuczne, czy też metan i innego rodzaju paliwa kopalne, które wykorzystujemy do produkcji plastiku. Czyli jesteśmy w stanie tym samym sposobem zwiększać recykling materiałowy.